Serdecznie dziękuję i chciałbym naprawdę wyrazić wielką radość, widząc tak uśmiechnięte osoby, tworzące wspaniałą grupę, promujące Krystynę, ale nie tylko, promujące właśnie to, że można być wesołym, można być uśmiechniętym i ta moja, moje życzenie, abyście zarażali tą swoją energią, pozytywną energią innych, świat będzie wówczas piękniejszy. Ten wokół nas najbliżej, ale i ten nieco dalej. Witam serdecznie w mieście. Od rana z ratusza widziałem przemieszczające się kapelusiki. Bardzo byłem z tego tytułu szczęśliwy i cieszę się, że mogę panie powitać tutaj w Bydgoszczy. Miasto jest wasze.
Krystyny są fenomenem w przyrodzie, bo występują wyłącznie jako osobniczki żeńskie. Mimo tej przeszkody rozmnażają się znakomicie, bo łatwo znajdują partnerów, a niektóre nie mogą się od nich opędzić.